Basia Gołębiowska, TV Reklama, ze mną Balboa, cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Jak samopoczucie po wygranej walce?
<laughs> Myślę, że no, ciężko tu odpowiedzieć inaczej. Świetnie.
Jakichś większych, poważniejszych obrażeń u ciebie nie widzę.
No na szczęście tylko lekko stłuczona dłoń. Cieszę się, że udało się wrócić na właściwe tory jeszcze w takim stylu.
A jak oceniasz dzisiejszą Gromdę?
No szczerze mówiąc, mało, mało widziałem, bo byłem skupiony na swojej walce, więc tak naprawdę oglądałem całą teraz walkę tutaj Mateusza z Łukaszem. No walka tak jak myślałem, chociaż bardzo łatwo sobie Mateusz tutaj poradził. Nie sądziłem, że aż tak lekko pójdzie, no ale tak jak wczoraj ktoś mnie pytał, czy Łukasz dobrze zrobił, zbijając aż tak dużo kilogramów do tej walki. No ja nie byłem do tego przekonany. Wydawało mi się właśnie, że no nie pomógł sobie akurat tym, że zbił aż tak dużo tej wagi i no nie pomoże mu to w tym pojedynku.
Tutaj newsy z najnowszej chwili, bo właśnie słyszę, że Don Diego wygrał walkę z Goatem. Ty będziesz chciał rewanż z Don Diego?
Tak, właśnie mówiłem o tej walce. No tak, ja będę chciał rewanż z Mateuszem, jeśli taki rewanż dostanę od Mariusza Grabowskiego, no i oczywiście od Mateusza, bo jakby obydwoje postawili mi taki warunek, że żeby dostać rewanż za ostatnią walkę, no muszę wygrać jeden pojedynek i dostanę szansę jeszcze raz.
Don Diego jest jak na razie niepokonany. Dlaczego jest niepokonany? Jak sądzisz?
No bo jest świetny w tym, co robi. Ja też tak naprawdę przegrałem tylko z nim. Mam nadzieję, że uda mi się zrewanżować i będziemy mieli taki sam rekord, bo w tej chwili Mateusz ma 8-0, a ja 7-1 i mam nadzieję, że uda mi się zrewanżować i wygrać ten pojedynek.
A walka na przykład z Denisem Labrygą bądź Pasternakiem?
Znaczy nie wiem, czy są zakontraktowani w Gromdzie, oni raczej walczą na galach freak fightowych. Ja na razie się tam nie wybieram, bo nawet nikt nie proponował mi tam walki, ale tak jak mówię, no dla mnie najważniejsze jest teraz odzyskanie, zdobycie tego pasa, bo siedzi mi to w głowie, siedzi mi to w sercu, ta przegrana i no i nie spocznę, póki go nie zdobędę.
A freak fighty, jeżeli prezes Gromdy wyraziłby zgodę, mógłbyś Przejść też do freak fightów?
Znaczy wiesz, no musiałby ktoś mi coś zaproponować albo nie coś, tylko bardzo dużo, a nie wiem, czy to będzie dla nich opłacalny interes. No tak jak mówię, no na razie nie myślę nawet o takich walkach na takich galach, bo liczy się dla mnie sport, liczy się dla mnie tylko ten pas. No nie pieniądze są najważniejsze, bo jeżeli bym miał tam przechodzić, to tak jak mówię, musiałbym bardzo dużo zarobić, ale na pewno nie wcześniej niż odzyskam ten pas.
Czyli przyszłość wiążesz z Gromdą i z walkami na gołe pięści.
Tak, zdecydowanie jakby no jestem lojalny, mam podpisany kontrakt. Wiem, że jeżeli bym dostał propozycję, chciał zawalczyć, to Mariusz Grabowski pewnie wyraził na to zgodę, ale no nie interesuje mnie to na ten moment.
A psychicznie jak poradziłeś sobie z przegraną?
No właśnie, tak naprawdę dopiero dzisiaj czuję, że troszeczkę spadł ten ciężar ze mnie, bo siedziało mi to w głowie, siedziało mi to w sercu, nie mogłem tego przetrawić. Nie chodziłem oczywiście do żadnego psychologa, jakby radziłem sobie sam. Nie wiem, czy <laughs> to z dobrym skutkiem do końca, bo ciężki miałem okres teraz w swoim życiu, ale myślę, że teraz już wszystko będzie się układało po mojej myśli.
Już wróciło na dobre tory.
Dokładnie tak i wrócił stary Balboa. Mam nadzieję, że już teraz do końca tak zostanie.
A Gleba zrezygnował z Gromdy, przeszedł do KSW. Myślisz, że dobra decyzja?
Myślę, że tak, no, znaczy myślę, że tak. To są jakby jego wybory. Nie pamiętam tak naprawdę dlaczego tak się stało. Wiem, że walczył już tam w KSW. Ta pierwsza walka chyba nie do końca poszła po jego myśli. No ale no niech walczy, niech może i dobra decyzja.
Czy chciałbyś walczyć z Denisem Załęckim, bo on też wywodzi się z Gromdy?
Znaczy, no nie, no myślę, że jakby no tutaj nie mamy jakby o czym rozmawiać, bo gdzie miałbym zawalczyć z Denisem? Myślę, że dajmy mu chłopakowi spokój, bo z tego co wiem, to jakby nie ma dobrej pasy i no ja będąc jakby w tym miejscu, no nie chciałbym, po co byłby mi taki pojedynek z Denisem, żeby sobie tam się nad nim podbudować, bo ja chcę walczyć o najwyższe cele, więc
Uważasz go za słabego zawodnika?
No nie uważam go za słabego, uważam, że jest po kilku porażkach z rzędu z nie najlepszymi zawodnikami według mnie, więc no nie wiem, czy miałaby taka walka ze mną teraz sens jakikolwiek.
A teraz tak jeszcze na gorąco, jak oceniasz dzisiejszą walkę Popka?
Szczerze mówiąc, nawet nie widziałem, jak ta walka wyglądała, bo udzielałem wywiadu, wiem tylko, że no przegrał.
A, nie widziałeś. No był knockout w pierwszej rundzie.
O, no to właśnie, no szkoda, że tak się stało, bo fajnie jakby Polak wygrał, zwłaszcza Popek, bo tutaj jakby mocno się udziela w Gromdzie. Jeszcze dodatkowo ma dzisiaj urodziny, więc zrobiłby sobie ten prezent. W każdym bądź razie, no przykro mi, ale korzystając z okazji, wszystkiego najlepszego dla Popka.
Wszystkiego najlepszego. A myślisz, że będzie kontynuował treningi i jeszcze walki w Gromdzie? Jak myślisz?
Myślę, że no to jest pytanie do niego, no bo jakby ja nie jestem w jego głowie, nie wiem, jakie on ma plany. Nie wiem, no nie wydaje mi się, żeby jakby tutaj jeszcze... Chciałbym zobaczyć tą walkę, bo nie wiem tak naprawdę, jak to się skończyło, jak to się skończyło szybko i bez walki, to nie wiem, czy to będzie miało sens, ale tak jak mówię, no kibicowałem mu, chciałem, żeby wygrał. Obejrzę to na spokojnie, wtedy mógłbym ci odpowiedzieć na to pytanie.
Okej, a pierwotnie Popek miał walczyć z Szeligą. Myślisz, że Orsu Korsu jest lepszym zawodnikiem od Szeligi?
No myślę, że na papierze tak, nie oglądałem walki.
O, przyszedł Don Diego.
Tak, słychać. Nie oglądałem walki tego Orsu Korsu, a no, Szeliga to no, jest jakby nie było freak fighter, więc myślę, że no, ten Orsu Korsu jest lepszym zawodnikiem.
No dobrze, tym akcentem kończymy wywiadzik. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Dzięki. Korzystając z okazji, chciałem podziękować swoim sponsorom, firmie Maraton Tartak, Trackpol, Hubon.pl, Eco House, Best Win Resto Bar Mszana, Markam. Dzięki jeszcze raz.
Dziękuję za wywiad.